Siemano, witam ponownie w zasłużonym odcineczku, drugim odcineczku z serii Gram na kierownicy na moim kanale, także siemanko, ja jestem Gracek, zapraszam do oglądania. I pewnie sobie myślicie, że nagrywam to teraz, jak już macie szkołę i wiecie, ja se po szkole wszedłem i sobie nagrywam. Tak naprawdę nagrywam to w ten sam dzień, co poprzedni odcinek. Zmieniłem koszulkę, żeby nie było, że wiecie, że w ten sam dzień i w ogóle, że w inny dzień niby to nagrywam. Taki wiecie, taki efekt, ale tak naprawdę jak to oglądacie, to wiecie, że nagrywam to w ten sam dzień, co poprzedni odcinek. Koszulka zmieniona to jest, nie wiem, w sumie po co. Dzisiaj obby, tak jak chciałem to obby, tylko czekajcie, bo ja sobie miałem jeszcze jedną rzecz zrobić, chwila, bo ja coś chciałem się zrobić, żebyście widzieli klawiaturę, ale to chwila, to jeszcze mam pomysł, poczekajcie. Ja sobie zrobię tak. Patrzcie, mam normalnie super GoPro, którym się posłużę. Nie wiem, sobie je gdzieś przypnę, czy na koszulkę, czy gdzieś. Żeby było widać kierownicę, tylko ja naprawdę ja nie wiem, jak ta kamerka nagrywa w ogóle. Jak coś jest głupie, wygląda głupio, znaczy może to kurde z daleka, aż tak to nie. Ale działa, patrzcie, patrzcie, co załatwiłem. Trochę to zacina, nie wiem, czy da się coś z tym zrobić, chyba nie będę tutaj się bawił w to. Także wszystko jest widoczne, trochę to zacina, no ale nie mam już jak. Tu jest prawdziwa kamerka z prawdziwego zdarzenia, a tu jest moja, znaczy tu w sumie jest poprzednia, którą kiedyś używałem jakiś czas. Także no mam nadzieję, że się spiszę dzisiaj na odcineczku, a dzisiaj na odcineczku będziemy mieli obby. Będę przechodził obby na odcinku, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli wam się spodoba, to pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. No i zrobimy sobie następny odcineczek. Pomyślę jeszcze jaki, też z kamerką, znaczy z kamerką, z kierownicą. Ale co to będzie za gierka, to nie wiem. Mam nadzieję, że jakaś prosta. I tak samo dzisiaj zrobimy sobie proste obby, czyli easy obby. Easy obby sobie wpiszmy tutaj. Easy obby in games i zobaczmy tutaj, co tutaj fajnego możemy sobie wyszukać. Uwaga. Really easy obby. O, 1000 osób gra. To co? To wchodzimy, testujemy. Sprawdźmy, czy to jest rzeczywiście really easy obby. Tak, czy jak to tam się zwie. Do Manioek. Manionek, Manionek. Siema, siema, witam, jesteś na odcineczku. Jesteś na specjalnym odcineczku z kierownicą. A ja na tym pedale. <laughs> Ja pedałem to włączam, tego głośnika. Ej, spoko, dobra. To co? Mamy przed sobą obby. Mamy przed sobą obby. Tu sobie będę chodził. O. Jakby ktoś nie widział, to tak z mojej perspektywy to wygląda. Skakanie mam z tyłu. Jest taki guzik na kierownicy z tyłu. No i dobra, go. Oddalę sobie kamerę. Dobra. Sprawdźmy, jak się będzie przechodziło.
Dobra. Teraz już będzie łatwiej. O, zginąłem. <laughs> Zginąłem, dobra. Czyli tak, teraz od nowa, od nowa. Bo teraz mi łatwiej będzie kierownica chodziła. Dobra, od nowa. Lecimy. Skok. Trzymajcie kciuki, bo przechodzę teraz obby pierwszy raz w swoim życiu na kierownicy. Pierwszy poziom, łatwo. Nic tutaj ciężkiego nie ma do roboty. Tak naprawdę to nie muszę nawet kierownicą ruszać, tylko mogę sobie iść prosto i tylko skakać. Tak to nie będzie trudno. Gorzej będzie na tych schodach. Ja czuję, że na tych schodach to będzie naprawdę no coś nie do przejścia chyba. Także ja już się przygotuję może. Będę tutaj musiał pewnie kamerę zmieniać, czyli będę musiał się obracać lewo, prawo. Dobra, mam nadzieję, że mi się to uda. Uwaga. Idę z nią. Ło, za mocno, za mocno. Dobra, jeszcze raz. Ale już wiem, już wiem. Dobra, już wyczaiłem. Nie ma tak trudno, wow, jak myślałem, ale jednak jest trochę ciężko. Jednak jest trochę ciężko. Musicie mi uwierzyć. O, tutaj ktoś kolejny. Patinati. Siemano, Pati. Kolejna osoba, która będzie na odcineczku. Siemano, siemano, pozdrawiam was. O, dziura tu była. Ale dobra. Ej, ogarnąłem to. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś mega długie. Idę do przodu i tylko sobie zmieniam. Obracam sobie kamerę. Czyli tak jak w sumie normalnie. Ej, dobra. Przeszedłem to. O nie, to będzie najgorzej. Ej, tu jest jakaś ścieżka, która znika. O kurde. Dobra, trzymajcie kciuki. To jest labirynt taki chyba, nie? Dobra, go, go, go. Dobra, tu sobie przejdę na koniec. Dobra, nie, teraz nie widzę, nie wiem, gdzie jest koniec. Ale to będzie łatwe, bo to się pojawia co jakiś czas. Gorzej było, jakby to było, trzeba było znać na pamięć. Dobra, tu se przejdę, tu se przejdę. Tu se stanę w miejscu. Z manojkiem. Okej, dobra. I trzeba przygotować teraz skok. Jump. Jump. Okej, trafiłem. <laughs> Jakimś cudem trafiłem. Dobra. Jump. Jump. Ło! Nie! Jakbym zginął! Widzieliście to? Ale bym zginął. Ale dobra, poradziłem sobie. Jakoś. Poradziłem sobie jakoś. Dobra. Prosta. Chyba. Prosta? Prosta. <gasps> Dziura była. Prawie bym zginął znowu. I przede mną chyba jest dziura. Przede mną chyba jest dziura. Czy jest prosty chodnik? Nie? Aha, tu też będzie. Dobra. Ło! O! Za mocny, za mocny zakręt. Aaaa! I od nowa. I od nowa będzie. O kurde. To będzie ciężkie. To będzie ciężkie. Dobra, skok, doskoczę, doskoczyłem. Elegancko. Skok, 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 skok.
Wow! To się dopiero nazywa skill. To się dopiero nazywa skill. A nie jakieś tam Fortnite'y, kurde. Patrzcie to. Patrzcie to, jak popylam. Dobra, tu jednak już nie popylam, ale już to ogarnąłem. Ogarniam to. Powoli, kurczę. Szczerze mówiąc, to nie przypuszczałem, że te obby mogą być aż tak łatwe w sumie na tej kierownicy. Nie ma aż tak mega trudno. Jest trudno, bo trzeba ogarnąć na początku to sterowanie dziwne. Takie sobie ustawiłem. Może jest jeszcze jakieś łatwiejsze, ale tak sobie ustawiłem, że po prostu na przyciskach sobie tutaj zmieniam pole, ten widok, nie? Góra, dół, lewo, prawo. Na tym idę do przodu i do tyłu. I na kierownicy skręcam. No mega trudne. Dobra, tam trzeba przejść. Dziękuję, ziomeczku, że pokazałeś. Powoli sobie przejdę. Teraz trzeba się naprostować. Okej, go, go, go. Środek. Środek. Dwa razy środek tam był, nie? Dwa razy środek. Prawo, lewo. Patrzcie, jak stanąłem, ale stanąłem, wow. Dobra. Ostrożnie, ostrożnie. Tu było teraz lewo. I nie przypatrzyłem się, co było dalej. Ale to spokojnie, to zaraz oszukam gierkę i sobie zobaczę na myszce. Zobaczę, albo Patinati mi podpowie. Paty, podpowiedz mi, jeżeli jesteś moją dobrą widzką, to podpowiedz mi, jak przejść. Patrzcie, i ona mi podpowiada. O, dzięki, dzięki Patinati. Mega, mega pozdrawiam, mega pozdrawiam, bardzo pozdrawiam. Da się bardzo pozdrowić? No, jak najmocniej pozdrawiam. Patinati 10. Kurde, dobra. Dałem radę bez oszustw. Teraz co? Prosta droga w sumie. Czy ja sobie mogę się oprzeć? Ej, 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 tu coś znika. Co to jest? Ej, co to było? Co to były za schody? Jak ja tam miałem skoczyć? Ej, to czekaj, to było trochę trudne. Wygląda jak te takie pafy, co jak ci co wygrali już, co mają tam takie ścieżki, co latają właśnie na nich. To tak Ło, zniknąłem, schody pode mną zniknęły. Dobra, go, jeszcze raz, lecimy, lecimy, lecimy. Kurde, ej, tu są trudne schody. Tu będą trudne schody, dobra, skok. Skok, o. Dobra, go, go, go. Poradziłem sobie jakoś. Jakoś sobie poradziłem. Ej, uwierzcie mi, że to jest dosyć skomplikowane. To nie jest jakieś mega trudne. Chodzenie tutaj, tak? Ale jest mega skomplikowane i trzeba naprawdę ogarnąć, trzeba naprawdę ogarniać, co się klika tutaj. Bo może wam się to wydawać proste, ale nie, to nie jest proste. Dobra, teraz będzie kolejny poziom. Tak. Obrót. Się czuję normalnie jak jakiś przedszkolak grający w Robloxa. Taki pięciolatek dosłownie.
Który nie ogarnia jeszcze, jak się chodzi w Robloxie. Bez kitu. Tak się teraz czuję. Ale dobra, ale idzie mi w miarę okej. Nie przypuszczałem, że tak prosto to będzie na początku. Myślałem, że będzie naprawdę trudniej na początku. A tu jednak, dobra. Teraz się już zaczynają chyba schody, bo tutaj będzie teraz nie dość, że obracanie kamerą, to jeszcze skakanie. Ło! No. Mam nadzieję, że to nie będzie znikało. Bo muszę tutaj naprostować. Dobra. Dobra, to też w sumie nie jest takie trudne jakoś mega. Muszę przyznać. Kwadracioki, czy tam trójkącioki. Dobra. Patrzcie, jaki ze mnie tutaj parkurzysta normalnie. Dobrze mi idzie chyba, nie? Wow, ale bym spadł. Chyba mi dobrze idzie. Ocencie, jak mi idzie w komentarzu. Możecie tam w skali od 1 do 10 albo się rozpisać na temat mojego pięknego tutaj przechodzenia parkurów. Jestem na stage'u 7. Spróbuję dobić do 10. Jak dobiję do 10, to będzie już naprawdę mega super. Ej, tu jest... co? Ej, nie, ja tego nie dam rady. Dobra, musiałbym sobie kamerę dać. Tak. Dam sobie kamerę. A, bo to dobra. To jest coś takiego. Lewo. Dobra. Ło, spadłem. <laughs> Jednak jest to ciężkie trochę. Dobra. Jeszcze raz. Kamera do góry. Go. Ło. Dobra. Za mocno, za mocno. Ej, naprawdę. Chcecie drugą część z obby? Dajcie znać, jak będziecie chcieli drugą część z obby, dajcie znać. Ja wam normalnie nagram drugą część. Ej, bo to jest epickie. Mi się to podoba, to jest mega trudne. Ten poziom. Te poziomy będą teraz coraz trudniejsze. Ja się już coraz bardziej wprawiam w tą kierownicę. Także jak dam radę sobie tutaj, to dam radę, kurczę, w 50 innych poziomach, nie? Dobra. To jak przejdę ten poziom, to nie wiem. To mi dajecie ładny komentarz, piszecie. Taki na przykład, że ale jesteś ten, dobrym tym. No, osobą przechodzącą obby. <laughs> Czy jakoś tak. Jakiś ładny komentarz mi tam napiszcie. I napiszcie mi ten. Albo możecie napisać po prostu miły komentarz, o. <laughs> Miły komentarz możecie napisać. O, i to będzie spoko. I będę wiedział, że jesteście właśnie z tego momentu. Dobra, nie, ja sobie inaczej to zrobię, tak nakieruję, tak mi będzie łatwiej. Bo jeszcze spadnę, kurde, i co będzie? A gdzie jestem tak daleko? Jak jestem tak daleko? Wow, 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 wow.
Dobra, patrzcie. Już przy końcu chyba jestem, nie? Powoli, ale do przodu. A co? Okej. Nigdy nie przypuszczałem, że będę kiedykolwiek grał w Robloxa na kierownicy. Znaczy się, no może bym pograł, jakby Roblox wprowadził taką funkcję. Ale ja teraz tak naprawdę oszukuję Robloxa, bo Roblox myśli, że gram na padzie. Roblox myśli, że ja gram na padzie, także... Dobra. To będzie trudne. Skok. Obrót. Dobra. Skok. Skok. Wy to widzicie? Jestem mega dobry, jestem mega dobry. Ja się z tego tak... Nie! Okej. Dobra, nie okej. Jakbyście chcieli kolejny odcinek, to dajcie znać w komentarzu. Ja się tutaj w tym odcinku już nie będę męczył bardziej. Tak jak mówię, jak chcecie drugi odcineczek, to napiszcie w komentarzu. Super seria, dawaj więcej. Dawaj, nagraj jeszcze ten Roblox na kierownicy, nie wiem, i tam podajcie jakiś tytuł, jakieś gierki na Robloxie, to spróbuję ją ogarnąć, zobaczymy jak mi to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. A tymczasem co? Ja wam dziękuję za oglądanie. No jak jesteś nowy, nowa, to możesz dać subka na kanale, żeby nie przegapić kolejnego super filmiku. No i co? Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa! Siema! Trz.